Kolejne pytanie. Paweł, czy Konfederacja po dojściu do władzy, a propos, wycofa z prawa pojęcie stref czystego transportu? Niestety powiązano je z K P O jako jeden z kamieni milowych. Może to będzie komplikowało takie wycofanie się z tego pomysłu.
Yy, tak, zdecydowanie jest to elementem naszego programu. Yy, uważam to za niechlubne dziedzictwo rządu PiS, że wprowadził, yy, nazywajmy rzeczy po imieniu, wprowadził strefy zakazu wjazdu dla biedniejszych ludzi. Partia, która miała walczyć z wykluczeniem, yy, z, obiecywała hasła takie, że dowartościowania tych, którzy może mieli trochę słabszą sytuację w wyniku transformacji. Ta partia, partia właśnie Jarosława Kaczyńskiego, Mateusza Morawieckiego wprowadziła do polskiego ustawodawstwa przepisy umożliwiające zakazu wjazdu do miast, a w tej chwili prezydent Andrzej Duda, bardzo nad tym ubolewam, podpisał już ustawę, że będzie to obowiązek we wszystkich miastach powyżej stu tysięcy dla biedniejszych ludzi, którzy mają trochę starsze, ale prawidłowo działające, legalnie jeżdżące auta um, i lub nie stać ich na nowoczesnego elektryka. To jest haniebne. Uważam, że te przepisy są niekonstytucyjne i hań...
Uważa pan, że decyzja prezydenta Dudy jest haniebna?
te przepisy są haniebne, natomiast nie rozumiem, dlaczego prezydent taką decyzję podjął.
A decyzja prezydenta jaka jest?
Nie wiem, wydaje mi się, że prezydent niestety przez obie, oba, obie swoje kadencje miał zbyt lekką rękę do podpisywania projektów ustaw, które miały złe skutki dla obywateli. To jest jeden z tych przypadków. Jeszcze chcę ostatnią rzecz w tym kontekście powiedzieć, bardzo ważną. No w mojej ocenie nie ma żadnych dowodów, że wprowadzenie stref zakazu wjazdu dla biedniejszych ludzi ma jakiekolwiek skutki dla powietrza, którym oddychamy. I uważam, że to się powinno nazywać strefami zakazu wjazdu dla biedniejszych ludzi, a nie czystego powietrza. Natomiast strefami czystego powietrza nazywajmy te miejsca, gdzie powietrze faktycznie jest czyste i mamy to potwierdzone badaniami.
Jedwabista pyta, panie marszałku,